Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach, a tutaj na kanale popularyzuję wiedzę perfumową w taki sposób bardziej przystępny, pokazuję jakieś ciekawostki ze sklepów albo komentuję jakieś wydarzenia o bieżącym charakterze, czyli takie kwestie, które niekoniecznie można by umieścić w książce. No i bezdyskusyjnie do takich rzeczy należą wszystkie zakupy perfumowe, więc dzisiaj znowu otwieramy pudełko, bo znowu zrobiłam zakupy. No kochani, przyszło pudełeczko, także żeby nie marnować czasu, jak najszybciej otwieramy. No będą to perfumy Guerlaina. Jak wiecie, na moim kanale ogłosiłam rok lawendy, a najważniejsze perfumy lawendowe to jest linia monguerlain. I w ramach tej linii monguerlain przetestowałam dużo, dużo zapachów, które jeszcze są dostępne na rynku, bo no, to jest taka linia dość bogata, chyba flagowiec zresztą marki. No i przetestowałam wersję też różane dwie, wodę perfumowaną i wodę toaletową. No i postanowiłam tej wersji różanej się przyjrzeć. No i oczywiście szukam, poluję na jakieś rzeczy czy tańsze. No i tym razem jest. Także, kochani, zaraz w jednej z perfumerii otwieramy, otwieramy. <laughs> Bąbelki wyrzucamy. Jest rachuneczek, kochani. O, trochę bałagan, już wam powiem, ile kosztowały. 199 zł. To myślę, że jest niezłą ceną, jak na taką wyższą półkę, chociaż tutaj jest no mała pojemność. Nie mam jeszcze tego monguerlain. Woda perfumowana tejże pojemności. Tu już widzę, coś tam chyba było przy tej folii majstrowane, nie wiem, nie wiem. Ktoś otwiera tak jak ja w perfumeriach, no, no, no. Wychowałam, chociaż nie, chyba nie. Chyba nikt tego nie wyjmował jeszcze. No cena była niższa od tego, co gdzieś tam średnio w perfumeriach jest, także otwieramy. Tradycyjnie ja po prostu robię, tak można powiedzieć, troszeczkę na opak, ponieważ chcę zachować te flakony. Także tak wygląda 30, chyba moja pierwsza w ogóle. Podoba mi się w linii monguerlain, że środek jest taki czerwony. I to ładnie wygląda, bo szczególnie przy tej pierwszej wersji to naprawdę było ciekawe. Flakon w zasadzie i kartonik w zasadzie biały otwiera się, a tu niespodzianka, coś czerwonego w środku. No to mamy. Mamy monguerlain. Słuchajcie, tu już zaczyna się pojawiać coś, za czym ja zawsze lobbowałam. Generalnie polecam Wam próbki, bo na próbkach zawsze jest tak dość, można powiedzieć, syntetycznie, ale konkretnie opisany skład perfum. No bo tutaj mamy oda do kobiecości i tak dalej, i tak dalej. Natomiast składniki, składniki. Słuchajcie, po latach później Perfumy znikają i trudno znaleźć informacje o składzie. Natomiast linia Mon Guerlain jest absolutnie przemyślaną, fantastyczną linią. To tak, już nie wiem, gdzie to nanosić, bo przyznam się szczerze, że ja już dzisiaj testuję od rana, chyba tutaj na waszych oczach, także idziemy, zobaczymy. No za pierwszym razem było tylko powietrze, czyli ach, no cudowny, głęboki, kobiecy, zmysłowy. No nie do końca jest to taki akord do pracy, chyba że w minimalnych ilościach. No trzeba umieć nosić takie perfumy. Także zaraz gdzieś tu mam jeszcze bloterek. Także kochani, testowałam i właśnie wracając do tych bloterków. Na bloterkach, nie na bloterkach, przepraszam, na próbeczkach jest ładny opis zapachu, ale i tak w przypadku Mon Guerlain rzecz jest o tyle ciekawa i prosta, że Mon Guerlain to jest linia, która jest flagowcem marki. Guerlain to jest stara, historyczna marka, która na początku tego wieku już tak definitywnie przeszła w ręce pewnego takiego podmiotu, holdingu skupiającego najdroższe, drogie, egzotyczne, prestiżowe, no nie, przesadziłam z tym egzotycznym, prestiżowe, takie naprawdę wyjątkowe marki. No i oczywiście ten etap przechodzenia z rąk rodzinnych do tego holdingu spółek trochę trwał, więc jeszcze przez pewien czas Jean-Paul Guerlain pracował dla marki. W tej chwili pan już jest bardzo sędziwym człowiekiem, podejrzewam, że już właściwie nie zajmuje się kreowaniem perfum, nic nie słyszałam o tym od kilku lat, ale w ramach firmy, która tę markę przejęła, pracuje taki team thierrywasser i delphinejelk, dwóch perfumiarzy, którzy, jak sądzę, po tym okresie przejściowym marki właśnie tymi perfumami ustawili markę jakby na nowo. Cała ta linia Mon Guerlain jest linią bardzo udaną, taką, która po prostu się podoba. Nie ma tu jakichś klimatów trudnych, niezrozumiałych, do których trzeba się przez wiele miesięcy przyzwyczajać. Po prostu perfumy, które urzekają, ale jednocześnie mają głębię, są przemyślane i cała przemyślana jest ta linia. Koncepcja, żeby stworzyć ten akord zapachowy, jest następująca. To są cztery nuty. Lawenda kontra wanilia, albo inaczej wanilia odświeżona lawendą, no i takie kobiece nuty, jaśmin i sandałowiec. I te cztery nuty są w tych wszystkich, w całej tej linii Mon Guerlain. Czy to jest woda floral, czy jest to Sparkling Bouquet, czy jest to właśnie Bloom of Rose. I Bloom of Rose ma wersję wody toaletowej i wody perfumowanej. Woda perfumowana wydaje mi się ciekawsza. Może to nadinterpretacja, ale ja to gdzieś wyczuwam elementy takie rodem z perfum Naema. Perfumy Naema to są perfumy różane, które wymyślił i wykreował Jean-Paul Guerlain i wymyślił sobie bardzo drogie perfumy z różnych nut, z różnych esencji różanych złożone. Tak drogie, tak nieracjonalne, że właściwie no, przyczyniły się do pewnych perypetii finansowych marki. Na szczęście ciągle w ofercie Oczywiście perfumom Naema towarzyszyła cała taka legenda, no tak Guerlain tak pracował przez lata, ale tutaj wydaje mi się, że właśnie po to do tej linii Mon Guerlain dołączyła wersja różana, żeby chyba troszeczkę w ten motyw spróbować pójść tak minimalnie i w taki sposób nowoczesny. I tutaj mamy tą nutę różaną bardzo, bardzo mocno zaakcentowaną. I teraz właśnie zaglądam na to tak, woda toaletowa. Na tych próbeczkach właśnie, od czego zaczęłam, do tego dążę. Słuchajcie, raz mi życie uratowało to, że trzymałam bardzo długo próbkę perfum Pantera, bo tylko tutaj była prawdziwa informacja, na stronie Cartiera już nie było tak za dobrze, to jakby, albo inaczej, były już informacje współczesne, natomiast tu były informacje z dnia premiery, że były kocie perfumy. Bardzo ciekawe określenie, którego nie spotkacie w internetach. Ale zobaczymy, co tutaj jest. Tu jest gruszka, właśnie dla dosłodzenia. Oczywiście róża. Znalazłam informację, że dwa rodzaje róży, ale tutaj tego nie ma. Natomiast właśnie jest ta jakby wzmocniona frakcja różana, czyli do tych czterech nut, o których Wam mówiłam, jest róża i gruszka. I to się czuje, że to są perfumy zawiesiste, że to są perfumy takie, można nawet powiedzieć, na wyjścia, do teatru, ale może w minimalnych ilościach. Co ciekawe, właśnie jeśli o tą linię chodzi Mon Guerlain, mam wrażenie, że właśnie gdzieś rok 2017 przyniósł dwie takie spektakularne premiery. Mon Guerlain, wersję podstawową, oraz Gabrielle. I to jest rok, który przyniósł perfumy słabo projektujące, czyli trwałe, dość intensywne, ale nie roznoszące się po pomieszczeniach. Co jest, myślę, świetnym pomysłem i doskonałym rozwiązaniem, żeby no nie zostały wprowadzone w końcu jakieś zakazy perfumowe, bo wtedy wiadomo, że wszyscy na tym stracą, a najbardziej perfumiarze. I no, będę jeszcze polowała na wodę toaletową. Trafię to trafię, nie to nie. Woda toaletowa z kolei ma ten czworobok, o którym jest mowa, plus róża i kwiat pomarańczy, czyli neroli. I to neroli się tu czuje. Tutaj jest to bardzo mocno wyczuwalne. Także po prostu jestem zachwycona tą linią Mon Guerlain, jej konsekwencją, takim nawet można powiedzieć bardzo, bardzo przejrzystą konstrukcją i jednocześnie tym akordem bazowym, który jest przepiękny. Chociaż muszę oczywiście powiedzieć, że pochyliłam się nad perfumami z powodu takiego, że wymyśliłam sobie lawendowy luty na moim kanale, to jednak ta lawenda jest tu bardzo słabo wyczuwalna. Bo generalnie lawenda jest taką nutą, która niezbyt silnie projektuje, jeśli chodzi o nutę głowy. Ona po prostu, moim zdaniem, nadaje się do takiego zaokrąglania zapachów w perfumach. Ale oczywiście ma wiele zastosowań, włącznie z leczniczymi, ale tutaj jest opowieść o róży na tym akordzie, który znamy z Mon Guerlain.
Dziękuję za uwagę, wszystkiego pachnącego, pa pa!